Cześć wszystkim, tu Ignacy z Japonii. Dzisiaj pokażę wam jedną z moich ulubionych polskich płyt. Pewnie wiecie, że ja kocham muzykę i sam ją tworzę. Yy, moja muzyka jest na kanale Sukimashikanai Music, to jest inny kanał, ale jeśli jesteście zainteresowani, to zapraszam, oczywiście. Teraz pojawi się tam odnośnik do mojego muzycznego kanału, ale w tym filmiku po prostu przedstawię swoją ulubioną muzykę. Bo lubię nie tylko sam tworzyć muzykę, ale też y, opowiadać o, o, o muzyce, której słucham. I tutaj mam tę płytę. E, wykonawca to Svann, chyba Svann. Nie wiem, jak czytać e, V w polskim, ale Svann. I tytuł albumu jest e, Granica Czerni i Bieli. Ta płyta jest z dwa tysiące trzeciego roku. I jaki to jest gatunek? Yy, rock progresywny, gotycki, yy, z wpływem metalu. Nie wiem, czy pamiętacie albo w ogóle słyszeliście, ale ja kocham polski zespół Abraxas. Abraxas, który już nie jest aktywny. I jeszcze kocham polski zespół gotycki Closterkeller. Closterkeller. Ten zespół jest jeszcze aktywny. Abraxas zawiesił swoją działalność w dwutysięcznym roku, ale Closterkeller jeszcze gra i w dwa tysiące siedemnastym roku, nie, osiemnastym, ja byłem na koncercie Closterkellera w Chorzowie. Może nie znacie Closterkellera, ale pewnie słyszeliście o Ani Orthodox. Anja Orthodox to wokalistka zespołu Closterkeller. I właśnie Svann jest formacją y, instrumentalistów z Abraxasu i Ani Orthodox, jeszcze innej wokalistki Kinga Bogdańska. Czyli w Swanie gra Anja Orthodox jako wokalistka, Kinga Bogdańska jako druga wokalistka i Mikołaj Matyska jako perkusista, ale niestety y, ostatnio Mikołaj Matyska zmarł. Y, I Rafał, Ra- Rafał Ratajczak jako basista, Marcin Błaś- Błaszczyk jako e, keyboardista, Szymon Brzeziński jako gitarzysta. No i tyle. I właśnie e, Matyska, Ratajczak, Błaszczyk, Brzeziński to instrumentaliści z Abraxasu. Muzykę napisał gitarzysta Szymon Brzeziński, a teksty napisała Anja Orthodox. To jest jedyna płyta Svann i pochodzi z dwa tysiące trzeciego wieku, jak już powiedziałem, i zawiera jedenaście utworów.
Telefon, Znajdę cię, Pan Cukiernian i Granica Czerni i Bieli, to jest y, mój ulubiony kawałek. I Papapa, Dotyk Nocy też mój ulubiony, Księżycowy też ulubiony, Książę też ulubiony, <laughs> Dziecko Mroku też ulubiony i Dziś każdy może być idolem i Niedokończony wiersz. jedenaście utworów. Oczywiście wiem, że muzyka to sprawa gustu, ale moim zdaniem y, ta muzyka jest naprawdę na wysokim poziomie. I to jest dla mnie oczywiste, bo Szymon Brzeziński to naprawdę zdolny kompozytor z Abraxasu. Szymon Brzeziński pisał w Abraxasie też y, większość utworów i naprawdę mi się podobają. Już Abraxasu nie ma i Svann też nie ma, ale podobno teraz pracuje jako kompozytor filmowy. Abraxas gra rock progresywny z wpływem metalu, a Closterkeller to gotycki zespół, więc jest taka mieszanina. I naprawdę mi się podoba ta muzyka, bo oczywiście Abraxas lubię, w sensie kocham, Closterkeller też kocham, ale to jest naprawdę, nie wiem, dobra, dobra współpraca. I szkoda, że razem wydali tylko jedną płytę. Szkoda. Ja tę płytę kupiłem w grudniu dwa tysiące piętnastego roku. W japońskim sklepie internetowym znalazłem tę płytę i zamówiłem i yy, przyszła płyta. Oczywiście wtedy już słuchałem Abraxasu i jeszcze związanych yy, z nim zespołów takich jak Ananke, yy, jeszcze Assal. To jest yy, solowy projekt yy, wokalisty Abraxasu. Tego wokalisty Adama Łasy nie ma w Svann, ale i tak chciałem posłuchać Svann. I na początku muzyka mi się podobała, ale jakoś nie mogłem się przyzwyczaić do głosu Ani Orthodox, bo ma taki charakterystyczny i mroczny głos. Teraz bardzo lubię jej głos, ale na początku mi szło z oporem. Ale z upływem czasu przyzwyczaiłem się do jej głosu i sam zacząłem słuchać Closterkellera. I jak już powiedziałem, nawet byłem na ich koncercie. Naprawdę było super. Ale i tak płyta Granica Czerni i Bieli zespołu Svann jest dla mnie bardzo ważna, bo to jest połączenie dwóch moich ulubionych zespołów z Polski. Jeśli lubicie taki gotycki klimat i ciężkie brzmienie, to polecam tę płytę. Ja ją kupiłem w Japonii, zamówiłem e, przez internet, ale e, jak byłem w Katowicach, jak mieszkałem w Katowicach, e, w jednym ze sklepów płytowych e, Była ta płyta, była. Oczywiście nie kupiłem, bo już mam, ale wtedy przekonałem, przekonałem się, że nawet w Polsce, nawet teraz sprzedają tę płytę i bardzo miło się zrobiło. Nie tylko Anja Orthodox, ale również Kinga Bogdańska ma świetny głos, ale niestety nie mogę znaleźć e, informacji o niej. I najwidoczniej nie śpiewa w innych zespołach. I szkoda, wielka szkoda, bo naprawdę cenię, doceniam ją jako wokalistkę. Dobrze, jeśli moja recenzja zainteresowała was, to y, podam w opisie mm, kilka piosenek y, tego zespołu, więc zapraszam do słuchania. Cześć!